Kocioł pracujący ze sterownikiem SKZP-01. Kocioł 25 kW, Galmet. W tej chwili jako paliwo używamy peletu. Sterownik pozwala na spalanie zarówno peletu drzewnego, jak i ekogroszku. Teraz zajrzymy do paleniska. Nie ma żadnych problemów ze spalaniem peletu. Podajnik się nie nagrzewa. Sterownik. To jest ekran główny. Na ekranie głównym widzimy cztery panele. Lewy panel dotyczy wszystkiego, co związane ze spalaniem. Wchodzimy naciskając. Widzimy stan pracy palnika, ustawienia. Do tego wrócimy później. Wychodzimy do ekranu głównego. Temperatura kotła, układ CO. Widzimy temperaturę za mieszaczem, temperaturę pokojową i temperaturę zewnętrzną. W tej chwili układ z mieszaczem nie pracuje. Utrzymywana jest tylko temperatura ekonomiczna, jest tam znacznie, znacznie cieplej, więc układ się wyłączył. Możliwość ustawienia korekty pogodowej, ustawienia, na co ma wpływać korekta pogodowa, czy na temperaturę kotła, czy na temperaturę na mieszaczu. W tej chwili korekta wyłączona. Jeśli ją włączymy, będziemy widzieli aktualną korektę. W tej chwili 2,3 stopnia. Wychodzimy do ekranu głównego. Popatrzymy chwilę, jak moduluje sterownik. Temperatura spalin 82 stopnie. Zadana temperatura na kotle 54, w tej chwili mamy 53,4, więc niewielki uchyb. Pracuję w tej chwili z mocą 6,2 kW.
czyli 25% mocy znamionowej kotła. Widać, że moc chwilowa rośnie. Algorytm oczywiście dąży do osiągnięcia zadanej temperatury. Tu mamy temperaturę podajnika, procent mocy dmuchawy, aktualne spalanie paliwa 1,4 kg na godzinę, no i całkowite paliwo. Mamy licznik, który możemy w każdej chwili wykasować. Z ciekawych rzeczy mamy rejestrator pracy. Możemy sobie przejrzeć, jak pracował nasz kociołek w ciągu ostatnich 12 godzin. Żółta linia to temperatura kotła. Widać, że jest utrzymywana na stałym poziomie, nawet przy dużej zmianie obciążenia. Czerwona linia to spaliny. W tej chwili wybrana skala razy 2. No i niebieska to wykres modulacji, czyli mocy chwilowej kotła.